Wykonawca rozpoczął ostatni etap budowy stadionu lekkoatletycznego w Dębicy przy ulicy Paderewskiego. Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy, zapewnia, że inwestycja ma być oddana trzydziestego czerwca.
Myślę, że prace tam postępują codziennie, monitorujemy, w jaki sposób te prace są, posuwają się do przodu i mam nadzieję, że firma dotrzyma terminu i po wakacjach rozpoczniemy już działalność tego stadionu, na którym pewno będą się rozgrywać różne zawody sportowe, jak również obozy zawodników, którzy będą przyjeżdżać do Dębicy ćwiczyć formę.
Powstanie między innymi ośmiotorowa bieżnia okrężna o długości czterystu metrów, nowe oświetlenie, rzutnia do rzutu oszczepem, skocznia do skoku o tyczce, skoku w dal, skoku wzwyż i trójskoku. Inwestycja kosztować będzie blisko trzy miliony dziewięćset tysięcy złotych, z czego ponad jeden milion dwieście tysięcy złotych miasto zdobyło z programu Sportowa Polska Ministerstwa Sportu i Rekreacji.